Bardziej na lewą stronę jedź, bardziej na lewą stronę. Super, super, prawie na krechę jedziesz. Dawid, teraz tutaj na w prawo pojedziemy. Dawidku, w prawo, tu, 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 tu. Tu. Wyhamuj trochę. Tak jest. Genialnie. Nie, nie, tu w dół. Wyhamuj powoli, bo tutaj jest ta ostrzejsza górka. Teraz powolutku musisz. Powolutku, powolutku. Hamuj, hamuj, hamuj. Ale nie całkiem.